Hola a todos, hoy os presento Seat Ibiza, czyli najmniejszy w tej chwili samochód z gamy Seata, bliźniak oczywiście do Polówki i bliźniak do Skody Fabii. Ale z tej całej trójki samochód najciekawiej narysowany, no w końcu Seat, Auto Emocjon. Dużo w nim Niemców, ale jeszcze więcej w nim tego hiszpańskiego temperamentu. Samochód, który, przyznajcie, już kilka lat na rynku jest, to nie jest jakaś tam w tej chwili najnowsza premiera, ale wciąż wygląda bardzo aktualnie i ma te charakterystyczne dla Seata ostre linie. Nasza wersja FR z silnikiem 1.0 TSI o mocy 115 koni i newtonometrów, dokładnie w tym przypadku 200, ale z przekładnią DSG. No, wcześniej już miałem Ibizę FR z silnikiem 1.5 TSI, niestety normy emisji spalin ten silnik akurat w tym modelu wycofały. Tam było 150 koni, to jest 115 koni, ale mimo to wierzcie mi, że w tym nadwoziu niewiele ponad 4-metrowym napędza bardzo sprawnie tą Ibizę, szczególnie w zakrętach. Nasza wersja FR troszkę bardziej sportowo, troszkę usztywniona, felga 18, bo jest to wersja Black. A z tego pakietu Black właśnie czarny dach, czarna lusterka, czarne matowe felgi, czerwone zaciski, dużo piano blacku z przodu, z tyłu, jest tych elementów trochę charakterystycznych właśnie na tej wersji Black Edition. Przednie światła LEDowe z ciemnym wnętrzem, kierunkowskazy dzienne, to wszystko jest w LEDzie, wygląda bardzo fajnie, a w nocy również bardzo fajnie świeci. Przedni grill z emblematami FR, a dolny grill skrywający front assista. Przyznajcie, wciąż jak na mieszczucha wzbudza emocje i na pewno wyróżnia się w tej miejskiej dżungli. I jeszcze tył naszej Ibizy. Jest czarny spoilerek od pakietu właśnie Black, jest rekinek, jest antenka, jest właśnie panoramiczne okno dachowe, ciemne szyby. Poniżej mamy oczywiście centralny napis Seat z logo, światła LEDowe, są tutaj LEDowe światła pozycyjne oraz światła stopu, kierunkowskazy i wsteczne są już oparte na żarówce. Same światła jednak mają tą ciekawą linię adekwatną do tego przodu, wyglądają w nocy, uważam, znakomicie. Schodząc niżej, oczywiście znaczniki parkowania, kamera cofania, podświetlenie rejestracji w LEDzie, jest bardzo fajny dyfuzor, również dla wersji FR. Niestety są w nim ukryte dwie atrapy końcówek układu wydechowego. Szkoda, jestem fanem tego, żeby to jednak dać normalny układ wydechowy. Nawet, że on nie brzmi, to niech będzie i niech tam wydaje z siebie tą parę w te chłodniejsze poranki. A tu po prostu jest atrapa, trudno, wygląda fajnie, ale jakiś tam niesmak pozostaje. Zapraszam Was jeszcze do bagażnika.
Jak to auto miejskie. Pojemność dokładnie 355 litrów. Wyścielony jest takim tutaj dywanikiem zarówno po bokach, jak i na górze czy na fotelach. Jest jedna kieszonka, jakieś tam schowki na gaśnicę, dwa haczyki, lampeczka, podwójna podłoga bagażnika, a pod tą podwójną podłogą jest subwoofer od systemu audio oraz koło dojazdowe. To co mam uwagi, tutaj jakieś tam trochę twardych plastików, ok, ale sama klapa bagażnika już nie jest tak mocno wykończona, tylko taki delikatny element plastikowy, a reszta po prostu wszechobecna blacha. Tylna kanapa w Ibizie, jak widzicie, na stopy jest ok, na kolana również się mieszczą. Mimo tego, że jest panoramiczne okno dachowe, tutaj jest taka buła, ale tutaj działam głowę już spokojnie między okularami, a dachem pięść mieszczę. Sam dach oczywiście czarny, jest tutaj sportowo. Fotele, pół alcantara, świetnie wyglądająca, pół taka ekoskórka. Tutaj również jest ekoskórka od tej części, no to oczywiście jak macie małe dzieci, pomoże Wam te fotele doczyścić. Są dwie kieszonki, jest podłokietnik, który nie ma żadnych w sobie gniazdek, żadnych tam jakichś nawiewów, po prostu jest dosyć spory tunel środkowy, także samochód na pewno czteroosobowy, pięcio raczej awaryjnie. Fajne takie pasy z taką czerwoną nicią. Tutaj takich smaczków sportowych jest dużo, za co oczywiście bardzo lubię Seata. Jeżeli chodzi o wykończenie drzwi, tutaj wszędzie no, czarne plastiki, ale one wszystkie są czarne, to miękkich plastików niestety nie uświadczymy. Ale pod kątem komfortu spokojnie możemy się w Ibizie z tyłu przemieszczać. Miejsce kierowcy, to co chyba najważniejsze w tego typu takim małym soft hot hatchu. Kierownica spłaszczona ku dołowi, oczywiście cały wieniec taki jest dosyć cienki, bardzo przyjemnie leży w dłoniach, po prostu jestem jej fanem. Są również w niej łopatki od zmiany biegów skrzyni DSG. Centralne ekrany wirtualne, pokazywałem ich działanie już tam wielokrotnie w Atece czy w innych Seatach. Po prostu podobnie jak to w całym koncernie Waga, są czytelne, mają masę ustawień, mogę Wam spokojnie je polecić, aby tam dopłacić, żeby mieć te właśnie zegary wirtualne. Stacja multimedialna obsługuje Apple CarPlay, obsługuje Android Auto, wszystkie mapy, nawigacje. Może nie jest tutaj tak aktualna w tej chwili grafika jak chociażby w nowym Golfie czy w nowej Octavii, ale to wciąż cieszy oczy, to wciąż działa płynnie, nie zawiesza się, także spokojnie mogę również polecić tą stację multimedialną, a w połączeniu z systemem Beats Audio gra bardzo ciekawie. To nie jest takie jeszcze jakieś tam ciekawsze granie jak chociażby, nie wiem, w Dynaudio, w Volkswagenie czy w Cantonie w Skodzie, bo troszkę te niektóre plastiki w drzwiach tam potrafią się odezwać w takim mocniejszym basie. Niemniej jednak dla osób takich wymagających średnio bardzo fajny system nagłośnienia. Centralny tunel, skrywając oczywiście kieszonkę na smartfon i przekładnię biegu DSG, jest klimatronik, ręczny wykończony fajnie skórką, fotele. Taki półkubełek, który oczywiście jest aktualny dla wersji FR. Bardzo, bardzo wygodny, spędziłem w tych fotelach minimum 7 godzin w trasie Warszawa, Wrocław, Wrocław, Warszawa i było mi po prostu wygodnie, nic mi nie bolało, nic mi tutaj nie uwierało. Fotele w pełni manualna regulacja, mimo to każdy dostosuje sobie pozycję dla siebie. Zagłówek miękki, regulowany tylko i wyłącznie góra-dół. Sama deska rozdzielcza, na górze twardo, dosyć wszędzie. Słupki czarne, podsufitka czarna, nawet słoneczka są czarne, lampki LEDowe i tak dalej. Dół deski, to już taka przyjemne przeszycie ekoskórką, to bardzo fajnie wygląda.
z ładnie wkomponowanym ekranem multimediów po środku. Jeżeli chodzi o wykończenie drzwi, góra jest twardo, ale poniżej, tam gdzie trzymamy łokieć, tam gdzie opieramy ten łokieć, jest już miękko, to lepiej wygląda, to mi się podoba, jeżeli chodzi o przednie drzwi. To jest Ibiza, jak na auto miejskie, miejsca uważam, że jest zupełnie wystarczająco. Zaczynamy Ibizą w mieście, w końcu samochód miejski, jakby nie było, długość to niewiele ponad 4 metry, masa własna troszkę ponad tona z DSG, oczy będzie więcej w trakcie testu, bo osiągi samochodu są całkiem przyzwoite, ale z parametrów miejskich. Kamera cofania z całkiem fajną rozdzielczością, ma jakieś tam linie wyznaczające, jak cofamy, klasycznie, czujniki parkowania przód, tył. A sam promień zawracania to dokładnie 5 metrów. I zobaczcie, pyk, nie ma problemu w zawracaniu z Ibizą. Jeżeli chodzi o miasto, fajna widoczność. Lusterka są narysowane tak dosyć ostro, jak to różnie tam w Seatach, czy w Leonie, czy chociażby w Aronie, czy właśnie w Ibizie, jaka tu nas w wersji FR. Ale mimo tego, że są takie kształtem ciekawe, mają fajną widoczność, nie ma żadnych martwych stref w nich, nie ma tam jakichś asystentów, po prostu klasyczne lusterka. Ten lusterko fotochromatyczne, a w nim widzimy dokładnie całą szybę, więc boczne szyby, przednia szyba, tutaj mi nic, niczego nie zasłania, wszystko tak jak potrzebuję, tak widzę. Włączamy się do ruchu i nie bez powodu mam przekładnię w nastawieniach sportowych. Cyk. Troszkę jakiś tam następny bieg i następny i już oczywiście przepisowa prędkość jest bardzo szybko. Samochód z przekładnią DSG napędza się do 100 na godzinę w około 9 sekund. Wyniki uważam jak na ten silnik, na tych gabarytów auto, bardzo wystarczające. To nie są wyniki godne jakiegoś tam soft hot hatcha bądź hot hatcha. To są takie wyniki raczej normalne do przemieszczania się sprawnego po mieście bądź chociażby właśnie w trasie. A za chwilkę udamy się w trasę, bo tam będziemy najwięcej spędzać czasu z Ibizą, szczególnie w zakrętach. Ibiza w mieście to przede wszystkim zwrotność, to przede wszystkim małe nadwozie, które możemy zaparkować w różnych ciasnych miejscach. Poza tym Ibiza ma dosyć sztywne zawieszenie, co będzie potężną zaletą właśnie przy jeździe w trasie, przy jeździe po zakrętach. To na pewno felga 18, ale zawieszenie jednak będzie sztywniejsze. Z przodu oczywiście kolumny MacPhersona, z tyłu zawieszenie oparte na belce. No i tutaj z komfortem bywa różnie. O ile dla młodych osób, które lubią takie fotele delikatnie kubełkowe i zawieszenie sztywniejsze, jakieś tam omijanie przeszkód w tym samochodzie wychodzi bardzo przewidywalnie, auto jest w ogóle bardzo przewidywalne w zakrętach. O tyle dla osób, które oczekują komfortu, no to sobie weźcie Polo. Albo normalną Ibizę, nie w wersji FR. Wersja FR to ewidentnie samochód dla osób, które mają taką delikatnie tą sportową nutkę w prowadzeniu samochodu i lubią oczekiwać od samochodu takiej bardziej responsywności na ruchy kierownicą, takiej bardziej dynamicznej jazdy. Niekoniecznie dynamicznej pod kątem prędkości, ale właśnie dynamicznej pod kątem jazdy w zakrętach.
W mieście jeszcze usłyszymy no taką jedną może wadę Ibizy, która jest połączona jakby nie było z zawieszeniem, to plastiki. O ile plastiki są wszystkie twarde, praktycznie jak pokazywałem na początku, o tyle ich spasowanie jest całkiem niezłe. Jednak na kostce brukowej, bądź takich nierównościach poprzecznych w Ibizie, szczególnie w mieście, słyszymy takie delikatne trzeszczenie jakichś tam elementów wnętrza z tylnej części nadwozia. Z przodu jest cisza, zegary, tutaj nic nie trzeszczy faktycznie, ale z tyłu tam troszkę niektóre plastiki się odzywają. No trudno, tak jest. Ibiza nie ma tam jakoś plastików bardzo miękkich czy jakichś górnolotnych. Są twarde, są spasowane nieźle w tej przedniej części, z tyłu no coś tam nam puka, stuka, wydaje z siebie różne dźwięki. Póki jeszcze jesteśmy w mieście, zwróćmy uwagę na spalanie w Ibizie. Ten silnik, dokładnie z tą skrzynią biegu, pokazywałem Wam już w niektórych samochodach, jak chociażby w Octavii, czy nawet w Seacie Arona, prawie bliźniaczym do Seata Ibizy. No i spalanie tam było podobne jak jest tutaj. Ten silnik litrowy TSI potrafi być silnikiem skrajnie oszczędnym, ale z manualem. W tym przypadku akurat u nas jest DSG, nie ma autoholdu, ale jest normalny, ręczny, co pozwoli Wam się trochę pobawić Ibizą na jakimś pustym placu, oczywiście terenie prywatnym, nie na drodze publicznej. Wtedy Ibiza jest bardzo zwrotna, szczególnie używając hamulca do zawracania. A w mieście spalanie takie zupełnie realne, z takich normalnych tam mniejszych lub większych korków, wynosi około, no i teraz zależy jak leży, najmniej co mi się udało w mieście spalić to 7,5 litra. To nie jest mało, sami przyznajcie, ale to było takie spalanie naprawdę bardzo, bardzo ekonomiczna jazda. A jeżdżąc normalnie po mieście, jesteśmy w stanie dobić do 9,5 litra, no w porywach do 10, jeżeli faktycznie korki Wam nie sprzyjają. No to nie jest mało, sami przyznajcie, jak na auto, które jest lekkie, małe i ma mało pojemnościowy silnik. Znaczy mało litrażowy silnik, tak? No, mała pojemność skokowa, mało litrażowy silnik. Tyle pali Ibiza z DSG. Jak potrzebujecie mieć bardziej ekonomiczny samochód, weźcie sobie Ibizę z manualem. Jednak to spalanie w mieście no, mogło być niższe. Sami przyznajcie, jak na taki mały samochód, samochód jakby nie było miejski. No, w trasie jest już lepiej, bo na autostradzie takim równym tempem jadąc z Warszawy do Wrocławia, z Wrocławia do Warszawy spaliłem dokładnie 7,2 litra na włączonym tempomacie aktywnym. To jest wynik całkiem normalny. No też może tam trochę więcej niż powinny palić samochody miejskie, no ale tyle pali Ibiza DSG 7-stopniowe. Jazda na drogach międzymiastowych, tu jest już najlepiej, bo spalanie od 6 do 7 litrów. Tyle spala Ibiza. Na drogach międzymiastowych to jest spalanie, uważam, całkiem niezłe. Co w trasie wam uprzyjemni podróż? To chociażby, no, asystenci, jest ich dokładnie chyba aż dwóch, jest to front assist, on i w mieście i w trasie się sprawdzi, oraz Aktywny tempomat. No i tyle. Nie ma lane assista, nie ma tam jakichś asystentów świateł. No tyle, ale jeżeli chodzi o światła, w naszym przypadku światła LEDowe, w pełni LEDowe, jestem ich fanem. One nie są dynamiczne, nie wycinają tam poszczególnych samochodów, nie są aktywne. Niemniej jednak sama ich barwa, wiązka światła i to jak świecą, naprawdę mogę Wam polecić, a poza tym dobrze wyglądają. Kierunkowskazy dzienne, czy właśnie mijania bezdrogowe, to wszystko po prostu ładnie wygląda, bardzo nowocześnie w Ibizie, szczególnie wieczorem Ibiza bardzo dobrze wygląda. W ogóle przyznacie sami, patrząc na Ibizę z zewnątrz, czy przód, czy tył, dynamicznie narysowany samochód, który wciąż jest aktualny. Mimo że to już nie jest taka jakaś tam premiera tego roku, auto wciąż ma aktualną sylwetkę i po prostu dobrze wygląda. Ten biały lakier z czarnymi elementami, moim zdaniem bardzo fajny, dynamiczny mieszczuch. Sporo się mówi o tym, że przekładnie DSG mają tak zwanego laga, czyli to opóźnienie w reakcji na gaz. I ruszając z miejsca Ibizą w mieście, tak odczujemy tego laga. Tak jak w tej chwili mamy wpięty siódmy bieg w przekładni DSG, jedziemy około 65 na godzinę w tej chwili. Kickdown, ojojojoj, i jedzie. No to nie, aż do trójki nam zredukował tą biegi. No to nie jest tam jakoś szczególnie faktycznie, to trwa to bardzo długo, a te sekundy są cenne. Ja z reguły jeździłem tym samochodem w nastawieniach sportowych. W tej chwili jest od razu wyższy bieg. Reakcja na gaz, popatrzcie, mniej niż sekunda, jest dużo lepiej, więc jeżeli narzekamy, że DSG ma laga, ma. Tak, niestety normy emisji spalin w tej chwili wymusiły to na producentach samochodów, aby te softy skrzyni biegów były jak najbardziej takie nijakie. Ale na nastawieniach sportowych na szczęście jest już poprawnie, jest już dynamicznie, szczególnie jeszcze u nas akurat są łopatki przy kierownicy, więc jeżeli Wam po prostu nie pasuje to, jak pasuje DSG, macie łopatki przy kierownicy. DSG na pewno się sprawdzi przy takiej jeździe zupełnie komfortowej, takiej jeździe bardzo delikatnej, normalnej, jednostajnej. A jeżeli rwiemy jazdę, jedziemy dynamicznie, jak w tej chwili wchodzimy sobie z ronda. <laughs> Trzask. DSG też się nie pogubi. Ono lubi bardzo brutalną jazdę, bądź bardzo taką neutralną jazdę. Jeżeli jedziemy dynamicznie, zwalniamy, coś tam dynamicznie zwalniamy, potrafi się pogubić. Na szczęście nastawienia sportowe, tak jak powiedziałem, ratują sytuację. Jakbym miał podsumować Seata Ibizę właśnie w tej wersji FR Black Edition, to przede wszystkim bardzo dobre właściwości jezdne, czy prowadzenie, czy zawieszenie sztywne, ale jak tego oczekujemy, jest to niewątpliwą zaletą. I dobre hamulce. Hamulce tarczowe przód, tył i wierzcie mi, że przy tej masie samochodu wystarczają w zupełności. Fajne światło, no oczywiście fajny wygląd tego samochodu, to jest moja opinia. No wasza może być oczywiście inna, o gustach się nie dyskutuje. A jeżeli chodzi o wady, no plastiki po prostu są twarde, jest tam kilka miękkich takich wstawek, czy fotele są świetne, ale plastiki ogólnie są twarde, tutaj wszędzie, czy z tyłu niektóre plastiki się odzywają na nierównościach z naszym zawieszeniem. Bagażnik jest przeciętny, zbiornik paliwa również, no nie jest za duży, tam dokładnie chyba 45 litrów, no to raczej są takie, no po prostu miejski zbiornik paliwa. No i tyle, jeżeli chodzi o Ibizę.
No, spalanie z przekładnią DSG dla wielu z Was może być po prostu sporą wadą. Jeżeli dla Was ekonomia jest najważniejsza, polecam przekładnię manualną. Ibiza to bardzo dobrze trzymający nas i trzymający zawieszenie samochód na drodze. Bardzo go polubiłem, szczególnie właśnie w tej wersji FR. No, sporo frajdy z jazdy takim niby zwyczajnym samochodem miejskim. Litrowy silnik TSI lubi nawet takie trochę bardziej dynamiczne traktowanie go, jednak jest dosyć głośny. Tu słyszymy dokładnie te trzy cylindry, nawet słyszymy turbinkę, a systemu start-stop nie polecam. Każde włączenie, wyłączenie tego silnika wiąże się z takim nieprzyjemnym, akustycznym, takim drrr, grzechotem. Także start-stop pierwsze co wyłączamy i nie ma problemu. Ale sam silnik dynamiką się na pewno odwdzięczy. No i jeżeli się bardzo postaramy, również niskim spalaniem z manualem. No i końcówka testu nie może być inaczej, jak droga oczywiście z dobrym asfaltem i z zakrętami. Tutaj Ibiza pokazuje, co robi najlepiej, a najlepiej wychodzą mi zakręty oraz to, jak się prowadzi na większości dobrych i niedobrych różnych dróg. Jakiś tam zakręcik w prawo, pyk. Fotele świetnie trzymają sylwetkę w takiej drodze, na takiej drodze. No i znowu szybki prawy. Są zimówki, ale jest 9 stopni, więc akurat na zimówkę jeszcze taka granica może być. Nie mam pytań, Ibiza w zakrętach jeździ genialnie. Tutaj każdy zakręt robi uśmiech na twarzy kierującego. Samochód, który jest bardzo przewidywalny, każdy ruch kierownicą, każdy jakiś tam taki delikatny uścisk tylnej osi, wyczuwamy go od razu i jest auto, tak powiedziałem już wielokrotnie, bardzo przewidywalne, to jest najlepsze słowo do tego samochodu, tego zawieszenia, tego układu napędowego. Z tego miejsca żegnamy się razem z białym przyjacielem Seata Ibizy w wersji FR, właśnie w wersji Black Edition. Samochód, który no, nie jest może najtańszą alternatywą w tej chwili na rynku samochodów miejskich, a dokładna jego specyfikacja będzie u mnie pod filmem jak zwykle wyszczególniona razem z cenami i z tego samochodu wyposażeniem. Auto na pewno ciekawe, na pewno ładny samochód, który się wyróżni wśród tych wszystkich mieszczuchów. Auto, którego byłem ciekawy. Bardzo fajnie wygląda i samym wyglądem trochę już obiecuje. No i tę obietnicę uważam spełnia. Jak Wam się podoba? Co wolicie? Czy jednak crossovery, chociażby właśnie od Seata Arona, czy nie wiem, T-Crossa, Toyota CHR? Czy wolicie małe, miejskie samochody z delikatnym pazurem? Dzięki Wam, jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się już na kolejnym filmie. Na razie pozdrawiam.